Venom. Witajcie, z tej strony mister Transmetal sześć sześć sześć. Witam w kolejnej wideorecenzji, hmm, chyba już ostatniej, jeśli chodzi o serię Marvel Legends Spider-Man versus. Sinister Six. Hmm, jest to oczywiście Venom. Tej figurki myślę, znaczy przepraszam, figurkę będziemy przedstawiać, ale postaci jako taką myślę, że nie, będziemy, nie będę musiał wiele tłumaczyć. Ogólnie jeden z najgorszych koszmarów Spidermana. Kosmiczny strój, symbiot, który, że tak powiem, żyje w symbiozie ze swoim gospodarzem, pożera go raz za jednym razem, daje mu niespotykaną siłę i możliwości stroju. Ta figurka jest bardzo fajna, jest troszkę inna niż inne Venomy, chociaż mam jeszcze dwóch Venomów. Jeden, że tak powiem, był już wcześniej w mojej recce, okazało się, że to nie jest do końca Venom, to znaczy no, Eddie Brock nazywał się Venom, ten ma niby być tą figurką, ale dla mnie Venom to Venom tak naprawdę. Tych symbiotów było później kilka, ale ten był pierwszy. To jest o tyle ciekawe, że ten symbiot, jak widzicie, charakterystyczny pysk, prawda, te wielkie, śmieszne oczy, ta taka ćma, ćma, ja bym to nazwał, na, na, na przodzie. Oczywiście jest podstawka, bardzo fajna, słuchajcie, z tym wystającym językiem, także bardzo to jest fajne. To całe tło jest takie <clears throat> zmatowione, bardzo ciekawie wygląda. Oczywiście Toy Biz dwa tysiące cztery. I cóż, sam symbiocik jest ciekawy, dlatego że spójrzcie, ma takie specjalne na łokciach zakończenia, które może rozrywać swoją ofiarę. Co jest jeszcze ciekawe, co rzuciło się mi w oczy, to to, że ma bardzo ciekawe łapy. Mówiąc szczerze, chodzi mi tutaj nawet o to, że te końcówki są zakończone bardzo takim dziwnym tym. Żyły też są w podobnym kolorze, także detali mu tak naprawdę nie brakuje, jest bardzo ciekawą figurką. Nogi już są troszeczkę gorzej zrobione, moim zdaniem, to już trochę się chłopaki nie przyłożyli niestety i trochę lagę zrobili, przynajmniej tę dolną część stopy i tak dalej. No tu reszta jest całkiem, całkiem. Lecąc szybko punkt artykulacji. Głowa jak najbardziej, spójrzcie, nawet tyle, czyli Venom może się spinać, ponieważ to podróbka pająka Spidey'ego. Zęby bardzo wyraźne, także ciekawa rzecz. Tutaj niestety, o, te ręce, znowu ta technologia taka, gdzie cała część tutaj wychodzi z barku, no ale nie jest to dużo, także myślę, że da się przeżyć. osiemdziesiąt stopni bez problemu można tutaj Venomem kręcić w, w, w barkach, więc bez problemu artykulacji tutaj nie brakuje. Biceps, podwójny prawie staw, łącznie z tym takim śmiesznym kolcem na, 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 na łokciu. Staw tutaj pracuje, pal-, palec też rusza się. Tutaj ten jest też ruchomy, a te trzy ostatnie bez problemu się zaciskają, więc też ciekawa kombinacja. Tu jak najbardziej pracuje, ruchome. Tu już troszkę gorzej z tymi nogami, jak mówiłem, mogli to inaczej wymyśleć, no ale powiedzmy, że szpagat prawie zrobi. Tutaj się kręci też noga, dziewięćdziesiąt prawie stopni tu i tak jak mówiłem, stopa już jest gorzej, ponieważ nieadekwatnie zbytnie to jest wykonane do, do, do górnej części nogi. Tutaj też się kręci, no stopa też jest ruchoma jak najbardziej, no prawo, lewo, bok na boki, także artykulacji, na punkt artykulacji narzekać nie możemy. Także ten akurat Venom jest bardzo ciekawy, bardzo ciekawą propozycją dla tych, którzy Venoma jeszcze w ogóle nie mieli, ponieważ to figurka jest z dwa tysiące czwartego roku, więc ona nie jest może jakaś tam super idealna, tak jak mówię, znaczy nie jest najgorsza, mi się bardzo podoba, tylko że te nogi niestety trochę spieprzyli moim zdaniem, powinni je lepiej po prostu dopracować, wykonać. No ale to już trudno, to już tak musi zostać, jeżeli komuś się nie podoba, to po prostu jej nie kupi i tyle. Ja, że ją dostałem w zestawie, to ją mam, ale raczej jej nie sprzedam, będzie też fajnie uzupełniać moją kolekcję. Także cóż, tu się dużo rozpisywać. Zły, niedobry, brzydki i tak dalej. Widać muskulaturę, widać, że jest, jest, jest całkiem fajny. No mówię, ten dolna część nóg, no to trochę mi się to nie podoba, no ale cóż zrobić. Nie można mieć wszystkiego. Muskularny, spektakularny Venom tym razem. W całej swojej okazałości. Także cóż, mili Państwo, jeżeli ktoś ma ochotę na Venoma, proszę bardzo, na śniadanie. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie, ale bardzo się źle czuję, <laughs> będę się musiał położyć, bo już po prostu nie mam siły. Przepraszam, że te recki nie są zbyt wysokiej jakości, ale po prostu chciałem wrzucić. Mam nadzieję, że będą jeszcze okazje do lepszych recenzji. Cieszę się, że jesteście ze mną i że tak powiem, wspieracie i oglądacie te filmy. Także dziękuję, pozdrowionka i trzymajcie się ciepło, bo na polu zimno. Nara, to tyle.